Pierwszy kontakt to też jest skin to skin. Przy ten skin to skin to znaczy dziecko nagie i naga klatka piersiowa matki łącznie z brzuchem, tak? To nie jest w pieluszce, wiecie, nie ma żadnej przeszkody między matką a dzieckiem. Kolejna rzecz, nieprzerwany. I tutaj jakby mówię jako osoba oceniająca szpitale od wielu lat, gdzie nieprzerwany znaczy nie zostało dziecko zważone, bo bardzo często się mówi, nie, nie był przerwany, tylko zważyli, zmierzyli i ubrali, nie? I dalej sobie leżeliśmy. Nie, to wtedy jest przerwany kontakt. No i pierwszy kontakt, tutaj też powiem wyraźnie, jest z matką. To, co niektórzy twierdzą, że wszystko jedno, z kim jest ten pierwszy kontakt, to nie jest wszystko jedno. Dziecko, i mimo że chciałabym powiedzieć wszystkim ojcom, no są wyjątkowi jak najbardziej, ale matka zawsze będzie bardziej wyjątkowa. Wynika to prosto z biologii, czyli tego, jaka jest krótka droga między głosem matki i tym wszystkim, co się dziecku z matką kojarzy. Tu jest to, że on jest bezpośrednio po porodzie. I teraz pytanie, czy jeżeli matka miała cięcie i dziecko jest jej dawane do pierwszego kontaktu po 3 godzinach, to jest pierwszy kontakt, czy to nie jest pierwszy kontakt? Właściwie nie powinien, tak? Pierwszy kontakt po cięciu to jest taki, że dostajecie dziecko na sali porodowej po cięciu, gdzie w wielu miejscach jest to standard, a w wielu szpitalach nigdy do tego nie doszło. Jeżeli się w Polsce zdarza, zazwyczaj zdarza się do policzka. Są szpitale, gdzie jest pełen kontakt, czyli dziecko jest układane na klatce piersiowej, natomiast nie należy to do standardowego postępowania.